Drużynę Falubazu wspiera firma Marvis. Regeneracja filtrów DPF FAB.
Norbert, 2 dni juniorskie ścigania za tobą, 3 z rzędu. Powiedz, jak to zniosłeś fizycznie i jak podsumujesz te 3 dni w swoim wykonaniu?
No fizycznie myślę, że dobrze, chociaż ta pogoda faktycznie jeszcze pogorszyła trochę sprawę, ale całą zimę trenujemy, także nie jest to dla nas jakieś wielkie wyzwanie. 3 dni pod rząd, a nawet ja lubię być tak naprawdę wjechany. Zawsze luźniej się czuję na tym motocyklu. A co do tych zawodów, no to zdecydowanie pozytywnie, bo obydwie rundy wygrane, także dodatkowe punkty dorzucamy do tabeli i jesteśmy na dobrej drodze do półfinału.
No właśnie, 2 razy wygraliście w Zielonej Górze, macie bardzo wyrównaną trójkę, wszyscy punktujecie porówno, ale zarówno dzisiaj, jak i wczoraj wszystko szło dobrze i zawsze ten jeden bieg chyba się gorszy zdarzał, prawda?
No tak, w moim przypadku jest to czwarte pole. Zawsze przypada tak, że czwarte pole mam tam dosyć ciężki ten wyścig i gdzieś nie mogę odczarować tego czwartego pola. Zawsze najciężej, odkąd pamiętam, było dla mnie stamtąd wystartować, ale jest coraz lepiej i myślę, że muszę nad tym pracować, a to czwarte pole też będzie odczarowane.
Jazdy w Zielonej Górze masz naprawdę dużo. Czy ten tor kryje dla ciebie jakieś jeszcze zagadki poza czwartym polem, czy już się poznaliście i zakolegowaliście z tym torem?
Czasami myślę, że już wszystko umiem na tym torze, a czasami myślę, że nic jeszcze nie umiem na tym torze, więc też często jest on inny, bo mówię, ta pogoda się zmienia, młodzieżówki wyglądają trochę inaczej, liga inaczej. Na pewno mam sporo jeszcze do nauki na tym torze, więc myślę, że zbierać trzeba doświadczenie i może kiedyś będę tak latał jak Patryk tutaj ostatnio po płocie.
Kapitalny wzrok zapewniają salony optyczne Edor. Wideorejestratory 24.pl. Tylko sprawdzone kamery samochodowe, sportowe, akcesoria.